Jedną i tą samą treść można zaprezentować na wiele różnych sposobów. Wybór odpowiedniej formy będzie zależał głównie od medium, w którym treść zostanie opublikowana. Za chwilę przedstawię Ci najpopularniejsze z nich. Ostrzegam, że to będzie długi materiał. Pierwszym, co przychodzi mi na myśl, gdy myślę o content marketingu, jest wpis na blogu. Doskonałym przykładem tej formy jest blog Michała Szafrańskiego. Michał przez dziesięć lat publikował wpisy o sposobach na oszczędzanie i inwestowanie pieniędzy. Jego rady na temat prowadzenia budżetu domowego prawdopodobnie pomogły tysiącom ludzi. Ale na pewno nakłoniły mnie do zakupienia dwóch jego książek. Finansowy Ninja i Zaufanie, czyli waluta przyszłości. Pierwsza z nich sprzedała się w ponad stu tysiącach egzemplarzy, co stanowi dosadny dowód działania blogów. E-book, klasyka. E-book jest zazwyczaj czymś pomiędzy rozbudowanym wpisem na blogu a pełnoprawną książką. Stworzenie takiej formy może zająć mnóstwo czasu, ale może też być wynikiem skonsolidowania istniejącego bloga. Czytając książkę Finansowy Ninja Michała Szafrańskiego, z łatwością byłem w stanie wskazać spore fragmenty tekstu wzięte bezpośrednio z jego wpisów. Taki recykling treści pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu. Jeżeli posiadasz już rozbudowany blog, myślę, że stworzenie e-booka będzie dobrym pomysłem. Nie zaczynałbym jednak swojego content marketingu od tej formy. Szczególną formą content marketingu jest newsletter. Treść dostarczana jest bezpośrednio na maila, zaraz obok wiadomości od znajomych. Co sprawia, że czytanie newslettera tworzy intymną wręcz relację z odbiorcą. Treści do newslettera najczęściej są tworzone i wysyłane cyklicznie, na przykład raz na tydzień. Możesz jednak wszystko przygotować wcześniej i przy użyciu autorespondera ustawić harmonogram ich wysyłania. W ten sposób każdy z odbiorców będzie mógł przeczytać wszystko, co zaplanowałeś, niezależnie od czasu zapisania się na listę. Maile osób do wysyłania newslettera możesz pozyskać na różne sposoby. Chociażby kierując płatną reklamę na landing page z możliwością zapisu lub przekierowując ruch ze swoich social mediów. Baza tych maili pod warunkiem używania z rozwagą będzie stanowiła potężne narzędzie marketingowe. Zdjęcia i grafiki wypełniają internet po brzegi. Istnieją nawet takie social media jak Instagram czy Pinterest specjalnie zaprojektowane do publikowania tego formatu treści. Co prawda w aktualnym momencie Instagram zmierza w stronę filmów, ale nadal dobrze przygotowane treści wizualne mają rację bytu. Przykładem zdjęć jako formy content marketingu będzie profil każdego fotografa na Instagramie. Większość z nich właśnie w ten sposób pozyskuje swoich klientów. W przypadku grafik bardzo podobają mi się infografiki, jakie wykonuje Jacek Kłosiński. Przedstawiają one zarówno jego warsztat jako projektanta, jak i dostarczają cenną dla przedsiębiorców wiedzę. Dodatkowo ich specyficzna stylistyka szybko zapada w pamięć. Kolejna forma content marketingu w ostatnich latach staje się coraz popularniejsza. Jest nią podcast, czy też audycja głosowa. Podcast, podobnie jak newsletter, jest bardzo ciekawą formą przekazywania treści. Jest to dłuższa forma. Najczęściej podcasty słucha się podczas mało wymagających zadań, jak prowadzenie samochodu, proste prace biurowe, czy też podczas spaceru.
W takich sytuacjach odbiorca jest w stanie w całości przesłuchać nawet bardzo długi materiał. Normą są podcasty o długości trzydziestu minut czy nawet powyżej godziny. Mając uwagę słuchacza na tak długi czas, będziesz w stanie szybko zbudować z nim relację, które później pomogą Ci w sprzedaży. Około osiemdziesiąt procent treści w internecie to wideo. Są to treści angażujące widza w znacznie większym stopniu niż tekst, grafika czy nawet podcast. Jest to również bardzo dobra forma do budowania content marketingu. Próg wejścia jest nieco wyższy niż w większości innych form, ponieważ nagrywanie filmów wymaga posiadania co najmniej podstawowej wiedzy i umiejętności z kilku różnych specjalizacji. Samodzielna produkcja content marketingu w formie wideo jest bardzo pracochłonna i może wymagać zatrudnienia dodatkowych osób, czy to in-house, czy zewnętrznych firm. Stanowi to jednocześnie wyzwanie, jak i okazję do zagospodarowania przestrzeni, której konkurent nie chce lub nie jest w stanie zająć. Jestem stronniczy, jeżeli chodzi o tę formę content marketingu, ponieważ produkcja wideo to moja główna działalność. Uważam jednak, że jest to forma warta rozważenia, zwłaszcza w przypadku tworzenia content marketingu wysokomarżowych produktów i usług. Wyższy poziom interakcji z odbiorcą niż w przypadku filmu posiada webinar. Jest to transmisja live, zazwyczaj poprzedzana zapisaniem się odbiorców do uczestnictwa, co dodatkowo buduje Twoją bazę maili. Webinar pozwala na bezpośredni kontakt. Ludzie mogą Cię nie tylko zobaczyć i usłyszeć, ale również są w stanie zadawać Ci pytania i od razu uzyskiwać odpowiedzi. Takie spotkania bardzo często można zakończyć przedstawieniem oferty sprzedażowej, a konwersje mogą sięgać kilkudziesięciu procent. Niestety webinar jest bardzo, bardzo wymagający pod względem technicznym i organizacyjnym. W zasadzie to nie wyobrażam sobie prowadzenia webinaru w pojedynkę. Moim zdaniem minimalny zespół to dwie osoby: prezenter oraz osoba kontrolująca czat i stan transmisji. Dodatkowo skądś trzeba znaleźć uczestników na takie wydarzenia. Źródłem mogą być Twoje social media, newsletter czy płatna reklama. Musisz też pamiętać, że nie wszystkie osoby, które zadeklarują swój udział, ostatecznie pojawią się na wydarzeniu. Swego czasu próbowałem wydarzeń live, niestety z marnym skutkiem. Moje transmisje oglądało raptem kilka osób, a powodem było to, że miałem za małe zasięgi. Webinar na pewno jest bardzo skuteczną formą przekazywania treści, ale nie sięgałbym po webinary na początku tworzenia swojego marketingu. Nie każda firma chce samemu tworzyć content marketing. Możliwe jest jednak zlecenie komuś przygotowania takiej treści. Jeżeli masz spory budżet rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych, możesz wejść we współpracę z influencerem z twojej branży. Będzie on miał własne kanały dotarcia do odbiorców oraz obszerną wiedzę odnośnie tego, co ich ciekawi, a na co są obojętni. Taka współpraca powinna zapewnić Ci natychmiastowe efekty. Wadą takiego rozwiązania jest duża zależność od twórcy oraz ryzyko utraty wizerunku w przypadku, gdyby influencer zrobił coś niestosownego lub po prostu został o to oskarżony. W niektórych branżach możliwe jest udostępnienie narzędzia lub produktu za darmo i uczynienie go tym samym content marketingiem. Może brzmieć to trochę naciąganie, ale pozwól, że przytoczę przykład. Blackmagic Design.
Firma udostępnia za darmo oprogramowanie do montażu i obróbki filmów DaVinci Resolve, które to konkuruje z najlepszymi rozwiązaniami na rynku. Program jest delikatnie okrojony z niektórych funkcji, ale znacznej ilości użytkowników nie są one do niczego potrzebne. Przy włączeniu programu pojawiają się nieinwazyjne banery reklamowe produktów Blackmagic Design i w przyszłości, gdy osoba korzystająca z programu będzie rozważać zakup kamery albo urządzenia do transmisji wideo, będzie znała ofertę tej firmy i będzie miała do niej zaufanie, bo od wielu lat korzysta z ich produktu. Niezależnie od formy tworzenie treści wymaga wysiłku i czasu. Jednak jest jeden sposób, by to obejść. Tworzeniem content marketingu mogą się zająć Twoi klienci. Brzmi absurdalnie? Chcesz już zostawić łapkę w dół i nigdy nie wrócić na ten kanał, prawda? Daj mi sześćdziesiąt sekund, by to wytłumaczyć. A jeżeli zmarnuję ten czas, to możesz kliknąć łapkę w dół, ale dwa razy. Gdy wejdziesz na Allegro, Ceneo czy inny katalog produktów, znajdziesz tam opinię klientów. I jakby nie patrzeć, jest to treść. I można jej użyć do marketingu. Jest to więc forma content marketingu. Opinie to jednak nie jedyna opcja na pozyskanie treści od klientów. Przy odrobinie kombinowania można stworzyć system zachęcający ludzi do tworzenia materiałów na dowolny temat. Pewnie chociaż raz usłyszałeś, usłyszałaś o akcji promocyjnej pod tytułem Nagraj filmik z naszym produktem, albo wymyśl slogan, jingle i tak dalej. Wersji tego triku było mnóstwo. Oczywiście klienci biorący udział w promocji przekazywali Ci autorskie prawa majątkowe do powstałych treści, więc możesz teraz korzystać z nich do woli. Bardzo podobnie zresztą działa YouTube, Instagram czy każda inna sieć społecznościowa. Z tym, że osoby z nich korzystające i tworzące treści nie są klientami, a produktem. A w zasadzie produktem jest część ich uwagi. Tą uwagę możesz odkupić za drobną opłatą. I tą przerażającą puentą zakończę ten jakże długi odcinek. Mam nadzieję, że pomogłem Ci zdecydować się na jedną z form tworzenia content marketingu, a jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o pozyskiwaniu klientów, zasubskrybuj ten kanał i obejrzyj kolejny film. Do zobaczenia. Cześć.